Jeśli wybieracie się Państwo na festiwal do Opola, to mam dobre wiadomości. Przestało tam padać, zaczyna się rozpagadzać, a wieczorem będzie pogodnie, choć zimno. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. Na pozostałym obszarze Polski w wielu miejscach jeszcze chmurzy się i pada deszcz. Najmocniej na północnym wschodzie. Tu lokalnie może spaść do 20 litrów wody na metr kwadratowy. Poza tym trochę przejaśniej, najwięcej jest ich od Pomorza Zachodniego po Dolny Śląsk. Na termometrach od 11 stopni w Suwałkach, przez 14 w Warszawie, do 16 w Krakowie, 18 nawet w Rzeszowie. I tu po południu na Podkarpaciu niewykluczone burze. Wiatr silniejszy zwiększa odczucie zimna. Ten wiatr wieje z prędkością 50-60 km na godzinę. Na wybrzeżu i Pogórzu Karpackim jest jeszcze silniejszy, nawet w porywach do 70 km na godzinę. Ciśnienie zaczęło powoli rosnąć. Jeszcze godzinę temu wynosiło 986 hektopaskali, ale powoli, powoli zaczyna iść w górę. Jeśli chodzi o noc, to najbardziej pogodna będzie od Dolnego Śląska, czyli też, tak jak wspomniałam, w Opolu będzie pogodnie, przez Małopolskę po Podkarpacie. Im dalej na północ, tym trochę więcej chmur i gdzieniegdzie, zwłaszcza na północy i Wielkopolsce, może popadać przelotny deszcz. Silniejszy wiatr dokuczać będzie mieszkańcom wybrzeża. Jeśli chodzi o temperaturę, to najchłodniej na Dolnym Śląsku 4 stopnie. Jutrzejszy dzień przyniesie najpiękniejszą pogodę od Dolnego Śląska po Bieszczady. Tu dużo słońca, w Opolu również nie zabraknie go i będzie ciepło, 16 stopni. Najcieplej w Rzeszowie 17, w głębi kraju około 13-14. Tradycyjnie najzimniejszym miejscem będzie Podlasie, tu tylko 11 stopni. Jeśli chodzi o opady, to spodziewamy się ich przede wszystkim w województwach północnych i centralnych. Co prawda niż odsunie się od nas, ale to nie przeszkodzi mu to jeszcze w zapewnieniu nam kolejnej porcji chmur, z których gdzieniegdzie może padać deszcz, ale też, jak widać, będą chwile ze słońcem. Kolejne dni ze zmienną pogodą, będzie trochę słońca, trochę opadów, ale od wtorku powoli, powoli zacznie się ocieplać. Do zobaczenia.